Co pan uważa o osobie pana Max Kolonko?
Proszę pana, nie znam zupełnie osoby. Raz widziałem gościa w takiej odległości jak pan na wspólnej imprezie. On coś prowadził, ja coś prowadziłem po nim albo przed nim. Jakaś komputerowa sprawa to była. Ja o aparat, aparatach fotograficznych, a on jako dziennikarz piszący o laptopach, coś takiego. Słucham niekiedy jego wypowiedzi, nie codziennie, sporadycznie, dlatego że mam zbliżoną opinię większości spraw oraz mieszkając w Ameryce wiem, co się dzieje. Czyli nie muszę mieć ani informacji od Maxa Kolonko, ani opinii i komentarzy od Maxa Kolonko, bo mam podobne zdanie. Czyli no, no po co będę słuchał? Będę tak, jakbym w lustro patrzył trochę, jeśli chodzi o poglądy. Natomiast y, lubię jego styl. Wkurzało mnie i mówiłem to głośno wiele razy, jak Telewizja Polska go y, zgubiła. Nie wiem, czy to było wyrzucenie, czy jakiś inny akt. To jest gubienie zasobów. To były doskonałe zasoby Telewizji Polskiej. Taki kolorowy dziennikarz z amerykańskim sposobem narracji, cudowna odmiana. No mają jakiś tam, wie pan, dzióbka jest taki, dzióbka jest, proszę pana. Ani wyglądu nie ma telewizyjnego, ani sposobu bycia. No taki flak z olejem, proszę pana, ten biedny dzióbka. Powinien siedzieć w redakcji piszącej, a nie pokazywać się do kamery. Ciamcia, ramcia i nic. Zgubili tego Kolonkę. No, to moje zdanie, że szkoda. Chciałbym, żeby w telewizji publicznej, która jest wymyślona dla wszystkich, finansowana z wspólnych pieniędzy, żeby był taki Max Kolonko.